Cześć, witam was w Dircie pięć. Omówię prosto trofkę Stuntmasta z tej gry, która hmm, po patchu została jeszcze bardziej popsuta niż była wcześniej, bo wcześniej dało się to zrobić glitchem, a nie dość, że tamte glitche zostały połatane, to z tego co poobserwowałem sobie filmiki wszystkie na YouTubie, zostało też to no, po prostu zepsute i pokazuję wam tutaj, jak zrobić trofkę Stuntmasta w dwa tysiące dwudziestym drugim roku po tym patchu. Nie sprawdzałem, czy można patcha odinstalować i zrobić to starą metodą, nie próbowałem tego. A o co chodzi, że jest pobugowane, pogliczowane? Jak na pewno już zauważyliście, albo i nie, to wam wytłumaczę. Są takie niebieskie bramki, narrow pointy, przez nie się przejeżdża, one na, na przykład nie dają punktów, yy, albo się wjeżdża w niektóre skrzynki, robi się drifty i to punktów nie daje, nie zalicza punktów, po prostu one lecą w eter. A najgorsze już są te takie tarcze żółte, w które się wjeżdża, one też nie dają punktów, a sprawdzając gameplay u innych osób, punkty też się pojawiały. No i się nawściekałem, nadenerwowałem, prawie Elgato przegrzałem, dlatego jeśli to jest, no jest to w niższej jakości, bo to nagranie jest szara niestety. Bo siedziałem, powiem wam, dwie godziny tłukłem się z tym, patrzyłem inne plansze, próbowałem to zrobić nawet w online, jakąś customową mapą zrobioną i po prostu się nie da. I po prostu zobaczcie sobie, jakim patternem ja jechałem, nabijałem ten licznik, bo filmiki pokazywały, że po tych kółkach, co, co teraz może widzicie, minąłem różowe, to tam można maksymalnie trzy razy jechać, później już będą punkty spadać. A dawniej dało się kręcić te bączki tak, że te punkty leciały w nieskończoność i to było rzeczywiście łatwe, tak jak na filmikach się patrzy. Ta metoda niestety nie działa, dlatego pokazuję wam, jak ja to zrobiłem. Kręcę się na tych donatach, one najbardziej ten mnożnik cały nabijają. Tam na razy trzy na koniec. No i te skrzynki rozwalajcie. To jak widzicie, te żółte tarcze omijam, bo to niestety nie działa, to jest pogliczowane. Ja również to będę pokazywać w recenzji plus platynie, bo pojawi się z tej gry, troszkę się tam też nad nią poznęcam, bo niestety uważam, że Dirt pięć jest słabą grą. No i dobra, i to tyle. Mam nadzieję, że pomogłem wam wizualno, wizualnie, audiopaszczowo wytłumaczyć, jak zrobić trofka. I widzimy się w recenzji plus platynie. Cześć!